Witam was wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale. To już jest drugi. I dalej z gry Plants vs Zombies Garden Warfare 2. Tak myślę, że do piątego odcinka przeciągniemy na razie tą serię. Potem znowu zacznę ją nagrywać, ale chciałbym też... Ta seria będzie też na kompie kontynuowana jakaś z grami właśnie, że na przykład pogramy sobie, nie wiem, jeszcze się zobaczy. Na telefonie też będę różne rzeczy nagrywał, jeszcze nie wiem jakie. Może Among Us. Nowa mapa już od jakichś kilku dni, tak słyszałem. No. No więc tak to wygląda. Dobra. Po pierwsze, czekajcie. No mikrofon Maxa. Do openinga... Ojeju. Nie wiem, czemu to tak ścinam. Dobrze. Z poprzedniego odcinka problem z słuchawkami, jeśli ktoś pamięta. A jeśli ktoś nie pamięta, to miałem taki problem z słuchawkami, ale powinno być wszystko dobrze. Aczkolwiek jakby był, to bardzo przepraszam, ale... Nie, openinga jeszcze w tym odcinku nie. Wiem, że niektórzy, jeśli widzą to, to mogą się niecierpliwić. Ej, w ogóle zobaczyłem teraz, że tutaj mam specjalistę, tutaj zaawansowanego, elitarny, super elitarny i tutaj max. To jakby nie było do was teraz, tylko chciałem coś zobaczyć. Popatrzmy na postacie. Dobrze. I tu gwiazdy sportu. O ja. Gliniarz naładowany. Nie wiem, czy to coś da mi teraz w tej chwili, bo teraz jestem na podwórku. No, gwiazdami sportu też grałem. Imp. Pierwszy imp na maksa będzie. Impami też dużo grałem. To jest spoko postać, naprawdę. Dobrze. Operacje cmentarne. Pograjmy sobie dziś u roślin. Kim by se tu pograć? O, teraz. Kaktus? Nie. Słonecznik? Nie wiem. O, jakimś groszkiem możemy w sumie. Tylko którym? Albo nie, jednak w sumie kukurydzy. O! Komando z kukurydzy.
Gramy. Tutaj zadania jakieś są. O, to może być. To też w sumie fajne. O, Rux. Jeszcze Rux zapomniałem. O, za 113 godzin się to zmienia. Ojeju. Nie wiem, czy u was to było słychać, ale mi tak właśnie coś przerwało. Dobra. Super. Gdzie okulary tam były? Dobra. Operacje czy to? Czy gry na portalach? Operacje. Utwórzmy. Normalny sobie poziom dajmy. Albo trudny, lepszy licznik chcę po prostu. Dobra, dowolna i powinni jacyś ludzie dołączyć, z tego co wiem, raczej tak. Dobrze, wchodzimy sobie tu. Dobra, klasyczne ładowanie. Nie wiem, czemu miałem taki głos. Dobrze. Czekajcie chwileczkę. O, na fotelu se usiądę teraz, dobra. Nie no, przecież mieliśmy kukurydzę, nie wiem, czemu chciałem zmienić. Dobra. Czy kogoś mamy na razie? Raczej nie. Dobra. Dobra. Runda się zacznie zaraz. A, B, C, czy C? C, B, A, B, C. Jezu. A, B, czy C. O, właśnie. No, teraz dobrze powiedziałem. Nie wiem, z B tutaj tak wygląda, A to jest takie ogrodzone w miarę. C bym poleciał. Dobra. W C polećmy. Ojeju, mi tu znajomy jakiś pokazuje, że jest aktywny. Na razie nie gram ze znajomymi na odcinkach. Dobra, zasadźmy ogród, widzowie. Dobra. Postawmy jakieś roślinki. Możecie teraz zobaczyć, ile mam ich. Tutaj pamiątki z Halloween, tutaj ze świąt, tutaj też z Halloween. I to są jakieś legendarne. Bambusa możemy kupić. Chcę się postawić. Tego elektrycznego.
I tego. Myślę, że to jest zgrany skład. On iść na odległość, on też coś na odległość i broni ogrodu, a on jest maksymalną siłą defensywną. Dobra, możemy w sumie tu armatę jeszcze taką groszkową postawić. No. Tak. I jeszcze zróbmy taką emotkę. Dobra. Lecimy. O nie, nie ma tak. O, bo one zadawały na łatwym 5, na normalnym 10, na trudnym teraz 15 zadają. A na szalony chyba 20. Albo coś więcej, bo to szalony to. Tu chyba nie będzie już postawić. Sorry, że w ogóle w tym pierwszym odcinku byłem taki nieśmiały, ale to pierwszy odcinek z grami. Że ja mogę normalnie gadać tutaj swobodnie, a nie tak jak Robercie, że jakieś kwestie tam mówię. O je. Tryb komando. Mamy teraz 50 strzałów. Może wam się widzicie tam w prawym dolnym ekranie. W prawym dolnym rogu ekranu właśnie. No i dopiero teraz nam się magazynek przerwał. Dobra, skoro oni mają iść tu i jest to poziom trudny, przemyślałem to teraz, że lepiej mieć jakąś obronę. Nie wiem, czy roślinki są takie same, czy też dostosowują się do poziomu. O, na to się one przydadzą roślinki. O, ten dobry już jest. I jest. O nie, dobra. Pokonany. O nie, nie, dobrze jest na razie chyba. Przepraszam. Musiałem sobie kaszlnąć. O. A, myślałem, że już to pokonałem. O nie. A i to pirata nie pokonałem? Ja. O nie, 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 nie. Ile wy macie HP? Dobra, ostatni już. Hop, skok. Dobra umiejętność.
18 tylko. Dobrze. No, zawsze ten tryb komandos jak koniec fali. Dobra, postawmy sobie tu też, myślę, o tych roślinek jest naprawdę sporo. O nie, bambus. A jeszcze z pakietów można ich przecież jednego dostać, na przykład 3 takie smoki i kilka takich jeszcze innych. A tutaj już nie musimy, bo to wazony. Skąd wiedziałem, że to są zombie, jakby się ktoś zastanawiał, to były oznaczone takim tym, że czarne, że jakby fioletowe. To jest taki znak jakby jak otwieramy wazon, że jest zombie. W sumie jest, nie, no i tu, a nie, nie wszystkie to mamy tu. O, ale dobre. O, wszystkie wazony. A czemu nikt nie dołącza? Nie, jeszcze coś jest. O. Widzicie? Ten tryb zawsze mi się odpala na koniec fali. Oczywiście to tak nie jest z trybami. One się odpalają dopiero jak zdobędą jakieś punkty do tego, czyli po prostu załatwiają. Czwarta fala. Na piątej i dziesiątej są losy, czy, takie loserie jakby, że Zombos nam losuje, jakieś bossy będą, albo nawet kaskę możemy dostać, więc to jest naprawdę i trochę spoko, i trochę słabo, bo dla kaski to warto, bo może być tam nawet 10 tysięcy, jak którego diamenta trafimy, a diament to jest 1000. Tutaj chyba się to zmieniła ta zasada, bo gramy na cięższym poziomie trudności, ale nie jestem pewny. Nie wiem, czy to cokolwiek da, ale zawsze coś. O! Dobrze, nic nie robię. Rozwalmy ich. A i jak mamy jakiś tryb, nie wiem, czy to u każdej legendy, ale u tej jakiejś jeszcze mamy coś takiego, że tryb jakiś tam, ten legendarny obok umiejętności nam Się, to on dodaje połowę życia, 50% życia, tak, tak. Czyli w tym przypadku to dla kukurydza to jest 75%. Znaczy, co? Nie, znaczy 75 życia, przepraszam, to jest naprawdę głupoty plotę. <laughs> Niezły w ogóle. Nigdy nie widziałem, jak ta roślinka się tak budzi. Widziałem zawsze ją, ale że tak się budzi, że tak że taka gruba się stała. Właśnie o to chciałem powiedzieć. O nie, i teraz będzie ten gościu. Nie wiem, czy to dobrze, że dałem na turny. Teraz tak myślę to. O! Akurat powiedziałem to i dołączył się typek jakiś. O nie, zombie. Przytrzymajmy go tu, bo chciałem, żeby mi to zadało, ale on tu jest nieśmiertelny na razie. O dobra, już jest śmiertelny. Jeszcze mamy czas do tego. O, też jest kukurydzę. Jak wpasował się do tego. O nie. Kadr. Okej, skoro jesteśmy nieżywi. Dobra, ostatnie wskrzeszenie. Sam siebie, bo mogą nas wskrzeszać ludzie, ale to ludzie muszą być wtedy ze nami, a mamy jednego na razie ze mną, który jest... O, dobrze. Jest! Tryb komando. Komando, dobra. O nie! Uciekamy. Nie, nie niszcz naszej roślinki. O, jeszcze! Myślę, że skończymy tą operację i to tyle będzie z odcinka. Dobra, ostatni raz coś stawiam, bo to się naprawdę już chyba nie opłaca tego. Dobra, mamy Chickena w ekipie. Mamy kukurydza w ekipie. On ma to przebranie co ja do elektrycznego teraz. I nie wiem, czy też do zwykłego, nie, ale... Chodzi mi o cytrynę oczywiście. To jest Don Kukurydz. Taki kukurydz, który tak bandyta jakby jest. Bandytą. Nawet go mam za takiego przebranego. Chyba to jest bandyta. Zawsze się zastanawiałem, mój brat też, czy to jest kukurydz, czy to jest kukurydz bandyta, czy szeryf. Ale wydaje mi się, że to jednak bandyta, bo takie pociski to Jednak nie da się go... No. Ale nie wiem tego dalej. Dobra. O nie, tu zombiaki idą. O nie, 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 nie. Pomóż mi, gościu. Jakby co, to ja teraz mówię, co ja robiłem wtedy, jak ten. Ja ich wyciszałem wtedy, jak odpaliłem tą tabelę na przykład. To dlatego, żeby nie mówili po jakimś dziwnym języku czy coś. Znaczy, żeby nie mówili po prostu, bo no, żeby mi to nie przeszkadzało. Ojeju, to jakiś znajomy kolejny. Przepraszam za tych znajomych, ale przed odcinkiem zapomniało mi się po prostu wyłączyć, że ten. Dobra. O, karabin dalej żyje. On jest już z pierwszej fali. A jesteśmy na siódmej. Vicente C. T. Trochę jak Vincent A. Dobra. Tutaj. O nie, nie, nie. O! O, szybko trzeba im rozwalić ten teleporter. Fizyk, chyba najpotężniejszy naukowiec. Dobra, tutaj robię. O nie! Nie żyję. Nie mam już samoodrodzeń. No i teraz... O nie, i padł. O, przepraszam was za to. Miałoby nie być takich problemów. Ja jednocześnie wyłączam wtedy mikrofon, bo mnie tak nie słychać wtedy. O nie. O dobra, zrestartowali nam drużynę ktoś jakiś gość, dobra. O, wy postawiajcie właśnie. Uuu, leczenie tutaj, dobrze. Wysokie napięcie. Czemu muzyki nie ma?
O nie, zablokował mnie zombie, zmarnowałem. Power upa, dobrze. Ale czemu imp tutaj jest w wysokim napięciu? On nie jest prądem. A, chyba wiem, nie, chyba o to chodzi, że na budowie jest prąd i chyba on do takich budowlańców należy, co też prąd, kable elektryczne, więc pewnie mogę się mylić, ale no w sumie to w miarę logiczne. A, jeszcze ten. Dobrze, pokażę im motkę, może mi odpowiedzą. Ojeju, się przestraszyłem, a to krzesło mi na tryb wyginania się weszło. Ja chcę na siedząco tryb. Dobra. Zgubiłem moje fioletowe kurczaki przy powrocie do domu. Czy coś takiego. Dobra, kurczaki, panie Dave, jasne. O dobra, ten idzie po tego, to ja pójdę po tego. To też jest dobre do poruszania się. Ta umiejętność. O nie! Jeju, co tu się działo? Chaotyczne. O, i właśnie mamy teraz samo ożywienia. O nie, tylko nie wiem, czy to mi się przyda teraz. Ten nas niszczy. Dobra, ja mam ostatniego kurczaka. Idę, idę już do was, koledzy. Kumple. Już dołączyli do mnie. Dobra, A nie, jeszcze jeden kurczak, albo kilka, czekajcie. Nie wiem, ile jeszcze kurczaków zostało. Ten ma ostatniego, tak mi się zdaje. Nie! Ja nie. Dobra, nie marnujmy sobie, bo się może być ciężko, dlatego lepiej trzymać je. To moi sobie poradzą. Nie wykonaliśmy zadania. Ojeju, coś czułem, że... Nie wiem, czy w ogóle przetrwamy na tym trudnym. Na tym trudnym, czy przetrwamy. O nie, to chyba będzie koniec. Strzelają go jeszcze. Ty musiałbyś się kryć, kolego. Donilar to... Kurde. O, ma samoożywienia na szczęście. O nie, to są ci szarżujący. Wielu stworków.
O, jak go poskładał. Nie, no nie zajmuj się teraz tym, co u mnie. Uciekaj i lecz się i staraj się to trzy na raz narobić. Staraj się bronić ogrodu, chciałem powiedzieć. Mogłem chyba jednak to B wziąć. Ale w sumie wiecie, chciałem wam jeszcze powiedzieć, że w B jest taki bug, że można impem skoczyć jakoś tam na górę, na to parapety czy coś. Na to Z tam, gdzie piszę, to można tam skoczyć, tam tylko ci strzelający mogą was dopaść, bo inne zombiaki nie. No. No to jest koniec. On ucieka, pewnie ma 7 HP. Jak to się broni do Peperka jeszcze? Ile w ogóle zostało? Bo mogę się mylić, ale... Nie, no niszcz tam... O, dobrze. A nie, słyszę, ogród biją chyba. I tu ich tam jest. Słyszę, ogród biją. Ja nie wierzę w to po prostu. Ile ich tu jest? Poradź sobie z nimi, proszę. Dobra, zwykły. Ile ten ogród już stracił życia? Nie będzie miał już czerwony. Na pasku. Dobrze, załatw ich. Uważaj, typie. Ale jakby miał mało HP, to by uciekał, nie? No więc chyba ma jeszcze trochę, dobra. No. Typie, dawaj. Ładuj w niego. Jest. Udało się. Ja! Czerwony pasek zdrowia, mówiłem. Dobra, ile w ogóle ten odcinek trwa? Ło, dobra, to jeszcze trochę. Jej, to by drugi, a długi jak nie wiem. O nie. Nie, trzeba teraz w pełni obronić ogrodu. Nikt się nigdzie nie wybiera.
Dobra. Komando tryb. O nie, uwaga na tego wysportu. On tylko szarżuje. Dobra. O nie. Ten zombie mnie. Dostanie się z tego ostatniego impa. Przepraszam, że taki odcinek długi, ale... O, on już... Sztuczna inteligencja była w nim, czyli... No. W sensie w każdym tym na tych falach jest sztuczna inteligencja, poza tymi trzema, co dołączyli sami, bo to ludzie są. Dobra. O nie, nie postawiliśmy. O, i będzie kasa? O, możemy postawić. Jest kasa! I 2,5 tysiąca poleci na nasze konto, jak wygramy to. Chyba. Nie, nie proszę, nie tych. Wszystko tylko nie tych. Nie. Widzicie? To jest... Jak on się nazywa? Baron von Nietoperz, chyba tak. No. To jest już koniec. HP ogroda, życie, zdrowie ogroda ma tyle, co... Szkoda gadać. O, tych wampirów, ich nie ma, nie można ich postawić, jak się gracie w jakimś trybie zombie na multiplayerze. I to jest jakby ukryta teraz jednostka. Tak jak ognisty groszek jest na mapie u roślin, ale nie można go postawić. O nie, nie może mnie jeść on, bo będzie się leczył kolosalnie. Wampiry, sio! Idźcie sobie. Baron von Nietoperz. Idź. On się chyba w stole albo 300, nie. Nie, 150 30 tak było. Dobra, ile ich zostało? Jednego poskładaliśmy, czy mi się zdaje? Dobra. O nie, przyzwał wampiry. Dobra, broń ogrodu, ty mój. Ty. On zaraz przyzwie z góry. Nie to, tylko takie wielkie. To już wyleciało, czy nie trafiło? Nie wiem, dobra. Na razie skupię na nim właśnie.
Bo jest taki bug, że widać, gdzie on się pojawi. Jak są tam nietoperze najpierw, jak on tak znika. Ale niektórzy tego nie widzą. No ja. Ej, tu będzie. No, wiedziałem. Wampiry. Ciao, wampiry. Idźcie stąd. O. Co? A, zjedli nam ogród, rzeczywiście. Masnych pieniążków nie ma. No nic, to tyle w tym odcinku. Był odcinek długi, widzę. Dobra. Ja się z wami żegnam i cześć i do następnego odcinka.
PlayStation.